Cześć, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że święta minęły w cudownym nastroju. Ale żeby nie przedłużać, próbuję dotrzymać obietnicy, którą obiecałem Tobie i wielu innym. Zapraszam na dzisiejszy wiersz. A wiersz zatytułowany Jakoś to będzie. Zapraszam.
Jakoś to będzie. Chciałbym. Czy to znaczy, że mogę? Tyle dróg, jakże krętych, nie jestem w stanie odpowiedzieć jednym krótkim słowem. Nie ma granicy przede mną, a jednak się zatrzymuję. Gdzie jest moje miejsce? Chcę i już żałuję. Czy warto walczyć na przekór? Słowa i myśli są takie same. Nie zawsze wolno, nie zawsze trzeba. Odpowiedzi jakby zamazane. To wszystko i co dalej? Życie jest jak wysokie fale. Wszystko może się wydarzyć i tak łatwo się sparzyć. Którędy więc iść mam, sam nie wiem. Tyle pytań. Czy zwyczajnie przed siebie? Właściwie po co tym myślę? Na co mi teraz problemy przyszłe? Sebastian Ryśnik, moje wiersze i myśli.
Jakoś to będzie i tego się trzymajmy. Pozdrawiam Cię serdecznie i jeszcze raz bardzo dziękuję, bo to jedyne, co mogę dać Ci oprócz moich wierszy, które nie zawsze wszystkim się podobają i będą podobać, wiadomo, wszystkim się nie dogodzi. Do usłyszenia, do zobaczenia. Przesyłam buziaki i pozdrowienia przyjacielskie. Sebastian.